Patryk, dzisiaj remisujemy z Kotwicą 1-1. Komentatorzy, którzy komentowali ten mecz w TVP Sport, mówili, że to jest wizytówka drugiej ligi. Tak fantastyczny mecz. Chyba można to śmiało powiedzieć, że naprawdę dzisiaj kibice, którzy przyszli na stadion, oglądali fantastyczne widowisko zakończone happy endem, bo udało nam się <laughs> wyrwać punkt.
No dokładnie, no mecz bardzo dobry z obu stron, bardzo otwarty. Sytuację miała i Kotwica, i my. Ta gra była płynna, dość szybka, więc na pewno dla kibiców był to bardzo dobry mecz do oglądania. No oczywiście dla nas szczęśliwie po końcówce ostatniej akcji remisujemy, no ale też chcieliśmy zgarnąć 3 punkty, nie udało się, szanujemy remis i trenujemy dalej.
Mhm. Bardzo dużo dzisiaj Stal przeprowadzała akcji właśnie tam, gdzie ty byłeś po twojej stronie. Czy to było też efekt tego, że Cezary Polak już w szóstej minucie dostał żółtą kartkę i troszkę więcej miejsca się robiło?
No dokładnie, chcieliśmy wykorzystać to, że ta lewa strona Kotwicy była dzisiaj osłabiona przez to, że zawodnik miał żółtą kartkę. Graliśmy naszą prawą, no ale też próbowaliśmy być wszechstronni, więc te akcje toczyły się i prawą, i lewą stroną, i środkiem. Dobrze to funkcjonowało, no brakło gdzieś tam wykończenia pod bramką.
No właśnie, dzisiaj trawa była bardzo mocno zroszona, sprzyjała takiej szybkiej grze, a u nas wydaje się chyba, że w tych ostatnich momentach akcji brakowało chyba troszeczkę strzału. Za bardzo chyba chcieliście wejść z piłką do bramki.
No dokładnie, gdzieś tam, gdzie już chcieliśmy uderzać z pola karnego, ktoś tam blokował, gdzieś nie było miejsca, próbowaliśmy tą piłkę wcisnąć, no nie udało się, musimy nad tym popracować, bo tak jak w tym i w poprzednich meczach mamy z tym problem i musimy nad tym na pewno popracować.
Dzięki.
Dziękuję.